Podczas dzisiejszego widowiska.
Na Polaków będziemy czekać tak jak wczoraj do wyścigu trzeciego i w tym trzecim zobaczymy całą naszą reprezentację. Na razie pierwszy inauguracyjny drugiego turnieju Robert Lambert, Fredrik Lindgren, Martin Vaculik i Anders Thomsen. Zatem trzech aktualnych mistrzów krajowych Lindgren, Thomsen i Vaculik pod taśmą. Mówiliśmy wczoraj o zwycięstwach Vaculika, dwóch wygranych. Siódmy raz ściga się w Grand Prix Czech i tylko raz był w finale. Lambert tor pierwszy, Lindgren najbardziej doświadczony, to jego siedemset siedemdziesiąty wyścig w Grand Prix. Vaculik i Thomsen. Zaczynamy ekspresowy turniej i kto zaczyna go najlepiej? Zaczynają go na pewno równo od razu. Doszło do starcia między Vaculikiem a Thomsenem i teraz Thomsen, aj, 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 aj. Chciałem powiedzieć, że wyjeżdża przed Martinem Vaculikiem z wyjścia z pierwszego łuku. Słowak już wstał i jeszcze jest na torze Anders Thomsen. I po...
Ale wymowne, wymowne spojrzenie Martina Vaculika na Andersa Thomsena.
Oj bardzo, oj bardzo. Co ty, chłopie, robisz?
Na pewno ten tor różni się tym od wczorajszego, że nie było próby toru. Na próbie toru wszyscy mówili, że jest fajnie, przyczepnie, dużo nawierzchni e, i taki tor mamy na pewno tutaj na początku. Ja wychodząc kopałem w ten tor, tam pięć centymetrów to można kopać sobie butem spokojnie, bez niczego, a e, wiadomo, że to jest zupełnie co innego niż mieliśmy wczoraj podczas całych zawodów, gdzie widzieliśmy tą walkę. Ta nawierzchnia będzie musiała się odsypać e, troszeczkę. Na pewno to jest dobre, gdyby napadało dużo wody, gdyby ściągnąć troszeczkę tego błota, to mamy zawsze troszeczkę nawierzchni do tego, żeby móc coś z nią pokombinować. A wiemy, że sprzętu jest tutaj co niemiara. Sprzętu jest tutaj dosyć dużo.
Tak, od razu wyjechały dwie karetki i teraz Martin Vaculik zmierza w kierunku Andersa Thomsena. Oni się zetknęli już na wejściu w pierwszy łuk, to była przygrywka, to była przygrywka, a później no czekamy na powtórki, żeby przeanalizować to.
Funfle z drużyny, funfle z drużyny. Aha, ty masz wyższe krzesło. Bo ja mówię, co tak niski jestem tutaj w stosunku do ciebie. Tutaj takie kulisy trochę zdradzimy, siedzimy sobie i Tomek tutaj bardzo wysoko, z wysoka na mnie spogląda, ale to są...
Ale wczoraj jak siedziałem z Tomkiem Bajerskim, to byliśmy na równo.
Miałeś drugie krzesło, <laughs> zamienieni byliście. Na pewno tutaj było to wymowne spojrzenie, bo już iskrzyło podczas na trzydziestce.
No mamy, mamy, obserwujemy, komentujemy.
Dokładnie.
Biały i żółty.
Bardzo równy start. Odjechał na trzydziestce troszeczkę Fredka Lindgren, a ta dwójka była ze sobą już tutaj w kontakcie biały i żółty. Szczepili się. Hak na pewno wszedł w... Przycina Anders Thomsen. Martin Vaculik jest po zewnętrznej części toru. Tak, przednie koło widzimy, jak jeszcze będzie jedna powtórka. Proszę zobaczyć, jak przednie koło Martina Vaculika stoi. Nie kręci się w ogóle w tym momencie. Widzisz? Tutaj jest e, o, piękne ujęcie, hak było widać. Na szczęście ten motocykl wyskoczył spod Martina Vaculika, ale niebez...